Dzień dobry, nazywam się WiktorTokarski, jestem coachem i trenerem biznesu. Zostałem zaproszony do Śląskiej Akademii Handlu Internetowego, aby podzielić się z Tobą moją wiedzą. Zapraszam Cię na warsztaty pod tytułem Jak skutecznie dzielić się wiedzą o e-marketingu w Twoim zespole. W czasie warsztatów dowiesz się, jaka jest różnica pomiędzy procesem uczenia się dzieci a dorosłych. Co potrzebne jest, aby skutecznie dorosłym przekazywać wiedzę oraz jak przygotować profesjonalną prezentację multimedialną. Serdecznie zapraszam. Zapisz się już dzisiaj i mam nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce na Śląskiej Akademii Handlu Internetowego. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.